Dzisiaj trzy tematy, dwie interwencje poselskie i jeden projekt ustawy.
Poseł Tadeusz Tomaszewski interweniuje w sprawie podwyżki cen najmu garaży na terenie szpitala Dziekanka w Gnieźnie. Najemcy to już byli pracownicy tej placówki, którzy rocznie będą musieli zapłacić około półtora tysiąca złotych więcej niż płacili do tej pory.
czterdziestu trzech byłych pracowników szpitala Dziekanka, dziś emerytów i rencistów, którzy wybudowali swoje garaże na gruncie należącym do szpitala. Teraz to właścicielem jest samorząd województwa wielkopolskiego. Było przekonanych, że to jest element stałego porozumienia między byłym dyrektorem szpitala a nimi, który mówił, że po pierwsze oni wybudują, po drugie a <clears throat> za użytkowanie tego gruntu będą płacili minimalne opłaty. Do tej pory płacili dwa i pół złotego za metr kwadratowy miesięcznie. W tej chwili dyrektor podwyższył o dwieście czterdzieści procent do sześciu złotych za metr kwadratowy miesięcznie. Wielkość tych działek pod garaży jest różna, od dwudziestu do czterdziestu metrów kwadratowych, w związku z tym te podwyżki są uciążliwe dla tych właśnie właścicieli garaży. Jak mówią, jest to od półtora do dwóch tysięcy złotych więcej w ich budżetach domowych. Często było tak, że pracując w szpitali, mając te niskie zarobki, właśnie dyrektor, jak mówią sami, dbał o to, żeby mieli przynajmniej coś. Tym coś to była zgoda, aby na tych gruntach szpitala mogli sobie pobudować te garaże. Garaże są i przede wszystkim te, które są murowane, pojedyncze są innego rodzaju. Dziś za ten w cudzysłowie luksus mają płacić ogromny haracz, stąd uważam, że to jest głęboko niesprawiedliwe. Podwyżka jak w całej sferze publicznej następuje, następuje, bo jest wysoka inflacja, ale w granicach dwudziestu, trzydziestu procent, pięćdziesięciu procent, jak mówią, a nie dwieście czterdzieści procent, stąd a, e, czują się głęboko skrzywdzeni tą decyzją. Stąd interwencja moja u marszałka województwa wielkopolskiego, ale także interpelacja złożona przez radną Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, panią Krystynę Kubicką-Sztul. Warto by było też publicznie zapytać, czy taką uchwałę o podwyżce zaopiniowała Rada Społeczna Szpitala Dziekanka i czy dyrektor w czasie prezentacji tejże uchwały przedstawił argumenty i wyliczenia za tego typu podwyżką.
Kiedyś miałem zaszczyt funkcjonować w takiej Radzie Społecznej szpitala i muszę powiedzieć, za pani dyrektor świętej pamięci Barbary Trafarskiej wszystkie te decyzje były szczegółowo omawiane przez Radę Społeczną Szpitala, miały uzasadnienie, począwszy od sprzedaży pojedynczego łóżka po dzierżawę drobnych pomieszczeń na terenie szpitala. I kiedy wyrażaliśmy swoją wątpliwość, pani dyrektor te uwagi Rady Społecznej Szpitala uwzględniała. Pytanie, czy było tym razem też tak.
Decyzja o podwyżce to próba łatania budżetu szpitalnego, z tytułu której lecznica może uzyskać po roku około siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych dochodu.